Z tej strony Merier, oczywiście dzisiaj będę grał z moimi kolegami.
I z jednym gejem, i z jednym gejem mollop.
Dostał, dostał sto dziesięć.
Nie, nie szalony pokonaj Jonka, no bo Maciek on ciągle na sąsiadów wchodzi, ciągle to psuje, no. No, dobrze szalony.
Też! Jestem mutańcem.
Mm.
O, co ja mam?
Ale ja mam... Ej, no ja mam tylko dwie bronie, co nie?
Ja go z dwóch stron chłopy biją.
Ja mam dwie bronie!
Jak dwie bronie?
No ja mam dwie bronie!
Ha! Jakim cudem?
Nie wiem, ale mam dwie bronie.
Ja ci mogę coś oddać w sumie, jakieś sadzonko.
Ej, no ja mam dwie bronie!
Dlatego ci od razu chciałem podjechać.
Mogę ci oddać.
Ej, wyrzucam swoje wszystkie bronie, okej? Wyrzuciłem swoje wszystkie bronie. Chodź, chodź jeden z was tu!
Ja już jestem nad tobą.
No to chodź tu, zobacz ile ja mam broni.
No.
No to weź poczekaj. Gdzie ty jesteś? Czekaj, bo ja muszę tu zrobić. Muszę zrobić, żeby było...
Dostał?
Nie bijcie mnie, bo ja teraz nie mam
Poczekaj!
Tak?
broni. Idę na dół wam pokazać, jakie ja mam bronie, okej? Nie zabijajcie mnie. Nie zabijajcie mnie.
Ja też chcę zobaczyć, tylko szalony mnie ciągle bije. No, headshot.
To są moje bronie.
Pokaż. Poczekaj! Ja, ja ci nie trafię headshota.
Nie, szalonego chciałem zrobić.
Aha.
A, P.
Szalony sam widzi, że ja nic nie mam innego w ekwipunku.
Czekaj, daleko zobacz.
No właśnie widzę.
Pompa, pompa i...
Star. I star z tłumikiem.
Macie pompa i wywal ten karabin, bo chcę zobaczyć jaki. Wywal, bo cię zabiję.
Karabin z tłumikiem fioletowy.
A ten, bardzo go lubię.
Ja go lubię bardzo.
Ale mam tylko dwie bronie.
No właśnie, on nie ma jeszcze impulsy leczonka. Nawet snajpów nie ma. Ej, uwaga, bo on ma snajper heavy.
Ej, ale wiecie, ja zabiłem tego, tego? Tego jąka?
Ym,
I to super.
Drugi raz zabiłem go.
nie wiem, co mam mówić, widzowie.
Drugi raz, drugi raz już go zabiłem. Tak powiem.
Trochę jakoś już oddycha trochę.
Nie. Pusty statek wyrąbałem.
Ej, no co ty tak?
Ale on, ale on się kolapsuje ten. No, wywalcie go ten naj.
Nie.
Bo on jest, bo on już jest fajny, ja go, ja go nie lubię.
Ale kogo? Mnie?
Uwaga, on ma karabin złoty i tą gównianą pompę. Dla internetowych gości.
Jazda, jazda, jazda.
Ej, a kogo nie lubisz, szalony?
Ja nie lubię Jonka, Jonek jest gejem, bo ciągle na trzeciego chodzi, klapsuje i ciągle...
To mi się patrol załadował, chłopaki. O,
Nie, nie. Cia, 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 cia.
już jestem na napadzie nowym.
Nie wiem, co mam mówić, widzowie.
A możemy zagrać w Battle Royale? Po tym?
Right, right, I can have you. Water not in my head. Na, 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 na.
Tak tego chcesz.
No nie, nie, dobra, nie, nie, nie. Nie, dobra. No, no.
Nie.
Ale ja się muszę uleczyć już. Ja już ci mówiłem, żebyś mi się dał uleczyć.
Nie wiem, co mam mówić, widzowie. A, wiem, co mam mówić. Moi bracia to geje. Przynajmniej jeden z nich.
O, moja siostra też.
Potwierdzam, <laughs> jakbym ja to potwierdził, to tak. <clears throat>
No dawaj, Wiktor, co ty robisz? Wiktor, ci pro...
O, Wiktor!
Nara?
Maciek.
Ej, no weź mnie zostaw! Wiktor jest niefajny.
No. Ja go, ja go już wywaliłem z line nawet.
Nara?
No Maciek, mówiłeś, że ma, że, że, że mam cię zostawić. A nawet wejść nie mogę.
No to dobrze. Bo ciągle na trzeciego wchodzi, ciągle klapsuje.
Ale kto?
Jonek.
Jony?
Nie wolno.
A,
Jonek.
Jonek i ten.
nie ty!
I ten, i ten. Ja wywaliłem tego ze znaj.
W tej grze.
Um, ten...
Którego?
W tej grze, w
Ten coś tam
Ej, ty u mnie jesteś
tej grze, w tej.
osiemnaście, sześć, osiem.
niewidzialny!
Ten, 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 ten
Ty u mnie jesteś niewidzialny! Johnny, ty u mnie
Tej.
coś tam, jeden, ten coś tam, ej,
jesteś niewidzialny!
No bo jestem niewidzialny, bo mam cheaty.
dobra. Ej, mogę wam powiedzieć, kogo wywaliłem ze znaj?
No.
Ej, znowu mam tylko dwie bronie, chodźcie do mnie!
Jeden, tam, ten, który ma jeden, osiem, sześć, osiem.
Nie.
Mam znowu tylko pompę i karabin z tłumikiem.
Nie.
Szalony, chodź, chodź, chodź!
Super.
To są moje bronie.
No.
O, ja lubię tą pompę.
Inne to mam czarny grappler, takie i to.
Masz jeszcze to.
To są tylko moje bronie.
Ta pompa jest. Masz jeszcze ten. Masz jeszcze lodziki. Jest lodzika? Masz lodziki.
No, mogę logika. Dzięki.
Masz dwa. Bo mam cztery.
Bo macie.
Dawaj, zrobimy tu wejście na tą mapę.
Jednego mniej z K B D. O, nie mam punkty. Ale nie możesz mnie bić, pamiętaj. Znaczy możesz teraz. Chodź tu. Gdzie to? Kurde, chłop się buduje, tak?
Johnny, ty jesteś niewidzialny! Johnny, ty jesteś niewidzialny!
Tak. Nie jestem, po prostu się dałem one, one shot pump.
Ej, no nie! Ale ona nie.
U mnie Johnny jest niewidzialny.
Pomszczę cię, pomszczę cię, pomszczę cię, pomszczę cię.
Nieprawda! Taki, że ja jestem niewidzialny.
Zabiję Jelonego.
Nie.
Zabiję Jelonego.
Johnny jest niewidzialny, prawda?
Nie, nie jest.
Nie, ja go widzę normalnie.
Ja, ja, ja patrzę i, i jest.
Macie zgrywa.
A u mnie jest niewidzialny.
A mnie nie jest niewidzialny.
Jezu, Jezu,
Kurwa.
Brawo, brawo, szalony!
nie
Jakim cudem z karabinu mi zadajesz jakieś sześćdziesiąt H P i nagle umarłem? Wy
Bo ci dam sto pięćdziesiąt ze skara. Mam pół zero!
Au! Au!
Maciuś, chodź tu.
Au!
Maciuś. Ojej, oj, Maciuś spray dostał. Maciuś. Co tam? Ojej, oj, Jonathan. Ojej, oj, Wiktor! Co ty planujesz? Nana? O, teraz jest u mnie już widzialny Johnny.
Ale nie bijcie mnie na trzeciego!
Lecę!
Maciek wleciał na trzeciego!
A, sorry!
No.
Daj się ulecz!
Ciebie mamy. Nie Maciek, zabij go, nie nie daj się uleczyć.
Dobra, ja nie chcę, ja nie chcę cię bić. Ja nie chcę cię bić, ja nie chcę cię bić.
Maciek, ma... ale nie mam soju, to jest fair. No to Wiktor mamy soja na nich.
No spoko.
Maciek. Ja plus Maciek na nich soja.
Play na
Aha. I z Wiktorem.
O, Wiktoruś!
Nie,
Wiktoruś!
Ej, no na
to!
Ale nie, bo Wiktor też jest z nami, Wiktor też jest z nami.
trzeciego, szalony! A szalony na trzeciego wali.
Wiktor, jesteś ze mną i z Maćkiem na chłopaków, dobra? I chłop
Dobra.
Co ty robisz?
oddaje mu fraga. Oddaję tobie fraga.
Aha. Jesteś dobrym człowiekiem.
Po prostu, po, po prostu go zabij, będzie szybciej.
A zabi bam, bum, a zabi bam, bum.
Dobra, zabij mnie! Brawo, szalony.
Po prostu się trochę obiłem i się chciałem ci zrobić takiego pranka. Pranka. Lotowego.
Dobra, teraz mam taką...
O, lecę.
Chłopaki, pamiętajcie, że mamy na nich razem soja, więc...
Maciuś sto dziesięć, Maciuś sto dziesięć.
Tak.
Maciuś nie żyje?
Siema!
Siema. Chcesz leczenia? Czy masz? A nie, ty masz, dobra. Coś tu idzie?
Buduję się.
Ta, idzie. Wiktor.
Gdzie Wiktor? To tu się lepiej zabuduje.
Dobra, ja nie żyję.
Ja się zabudowałem jak mocno.
Wiktor dobrze bronił.
<laughs> Macie pogadać.
Bo Wiktor też siebie jakoś nie słyszy, nie wiem czemu. Zrób?
Jak? Aha.
K B D. My bye,
Ej, dwóch na jednego to banda łysego.
No ty chuj! Ty chuj walony. No chłop nie mógł trafić. Ja pier...
Nie!
Ale, ale, ale żeś to się porobił, ani razu go praktycznie nie trafiłeś.
Nie. Ale dałem snajpę Maciusiowi. Widzą to moi widzowie.
Chyba siedem, chyba siedem.
Moi widzowie to widzą, że dałem snajpę. Ej, znowu mam tylko dwa bronie. Jaki ja muszę mieć niefart, co nie?
Ja mam wszystkie tego.
A ma tu mamuta. Mamut.
Ej, Johnny, chodź do mnie. Zobaczysz, że mam dwa bronie.
Dwie broń.
Dobra, to. Ale jakie pokaż? Jakie? Pompa i swój głupi karabin? A pokażę ci niespodziankę?
Ej!
No.
To nie fajne było. Widzowie, ja już nie lubię Johnny'ego. Ja już się z nim nie lubię. Widzowie.
To.
Ej, szalony otwiera lamę.
<laughs>
Trzeba go zaraz zatrzymać.
Już nigdy nie wystąpisz na moim odcinku.
Szalony otwiera lamę.
A dobra, dobra, było na sąsiadu nie wchodzić. Wiem. No tak. Ja się cofam.
Wiktor, wygrasz. Wiktor, wygrasz. Ajajaj, Johnny to gej po prostu.
Nie. Po, po prostu, po prostu jestem pogromcą bambików.
Ej, wiecie, wiecie jak będzie się nazywał mój odcinek?
Czyli niczego.
Johnny równa się gej. Tak napiszę.
A to ja zobaczę, to ja zobaczę. Jak się tak nazywa.
No spoko, no to zobacz. O ty śmieciu. O ty śmie...
Dzień dobry.
Ej, no ty śmieciem jesteś!
Stara dobra,
Ja ci...
stara dobra taktyka mojego kolegi.
Jesteście serio gejami, ja ci...
Mój kolega kiedyś zawsze mi tak pokazywał.
Ej, pa!
No nie
Ej, Johnny! Zaraz zo- coś zobaczysz.
Maciek, bijem się? Mam, mogę się z nim bić?
My odcinek nagrywamy teraz.
Ja nie wiem. Radziowy jakiś, kurde.
Kto to jest? Ja, ja usunąłem Johnny'ego znajomych i blokadę mu dałem. Serio będzie się mój odcinek nazywał Johnny równa się gej. Ja nie zmyślam. Czemu ty zawsze musisz być koło mnie? Nara. Nara. Mówiłem, że nara. Dziękuję, dobranoc, Maciuś. Wiktor! Dziękuję, dobranoc, Wiktor. Ja pewnie teraz będę gdzieś kończył. To chyba będzie ostatnia runda w tym odcinku. Tak mi się wydaje. No Maciuś, wychyl się. Wiktor, nara! Dobra, kończę ten odcinek.